Od, od kiedy istnieje?
Od tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku.
Od tego czasu co się zmieniło?
No na, na lepsze na pewno nie, tylko na, na, na gorsze, nie? Bo po prostu no kiedyś, jeżeli można powiedzieć, no byliśmy we systemie bojowym, wyjeżdżaliśmy na, na, te, na pożary i tak dalej. Prowadziliśmy taką działalność kulturalną, zajmowaliśmy się głównie zabawami i wszelkimi wieczorkami i tak dalej. Wszystko to się udawało, jakieś tam pieniążki z tego tytułu były. No ale przyszedł czas, że ten system we, ogólnie we, we w strażach się unowocześnił, a nasza jednostka tak jakby została, pozostała we w tyle, no i, i została yy, chyba, jak dobrze pamiętam, we sześć lat temu yy, wyłączona ze systemu krajowego. Po prostu nie wyjeżdżamy w ogóle do pożaru, tylko staramy się, no, mamy zarejestrowany, ubezpieczony samochód jeszcze na ten czas, jeszcze nam kontrola pozwala, że jest zarejestrowany samochód. No i wyjeżdżamy na te, takie okazyjne po prostu imprezy, nie? Uroczystości, lecia, straży i tak dalej. No, teraz ostatnio żeśmy byli na mm, powitaniu tego naszego wozu strażackiego w Ryczywole. No i mówię, no tak teoretycznie to ta działalność u nas w jednostce po prostu już się tak troszeczkę zamknęła i teoretycznie nawet, <clears throat> nawet teraz nawet imprez nie robimy, bo no nie kalkuluje się, bo jeżeli mamy po prostu od wszystkiego odprowadzać, no to za zrobienia jakiejś tam zabawy takiej dochodowej to kiedyś to przy, przynosiło jakieś tam nieduże zyski, ale były zyski ze zabaw i, i tego, a na obecną chwilę to te, <clears throat> te przepisy rządowe i w ogóle takie to nie pozwalają mi, no nie opłaci się po prostu i ludzie już y, odchodzą od tego, nie chcą już działać, nie? Po prostu.
Ale macie wyjątkowy wóz strażacki.
No mamy wyjątkowy, no zabytkowy można <laughs> już powiedzieć, no bo to jest rocznik siedem sześć, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty. Dostaliśmy ten, ten wóz na otwarcie tutaj właśnie tej świetlicy, nie? To było we siedemdziesiątym ósmym roku, nie? No. I od tego czasu tak nam służy jeszcze.
Czy są widoki na z- jakiś inny wóz?
Raczej chyba nie, bo <clears throat> no jakby to powiedzieć, no nie wiadomo od czego to po prostu zacząć, nie? Bo y, koszty na przykład teraz by musiały, jeżeli by tego, no muszą być szkolenia, nie? Bo to, to, to jest podstawa. Umundurowanie. Już tego umundurowania nie mamy, takiego jak, jak powinno być. No i badania i tak dalej. No można by było się potem kurde pokusić, no ale też ze strony może ludności, ludność się nie garnie do straży. Kiedyś jeszcze młodzież, jeżeli były tam takie zawody sportowo-pożarnicze do, od tam od dwunastu do czternastu, do szesnastu i potem od szesnastu do osiemnastu, no to jeszcze ta, z tej młodzieży jeszcze trochę nie przychodziło, a teraz, teraz zostawałem teoretycznie tylko seniorzy, można powiedzieć. No a tu chodzi o wyszkolenie i tak dalej, żeby to byli strażacy zdrowi i, i służyli tego. No a mm, według mojego tak rozpoznania, no a to, a to znaczy, że może by się coś, jeżeli by może jakieś zaczątki ze zwozem strażackim by były, może by po prostu y, ta działalność może zainteresowałaby tych strażaków i by potem można było tego. Tylko mówię, no koszty straszne są, nie? Po prostu na przykład u samego umundurowania, no taki hełm kosztuje pięćset złotych. Mundur też nie jest kurde tanie, nie? A <clears throat> do przeciętnego, no, tak, do przeciętnego samochodu, no to sześć osób musi być, no. A to jest trochę, trochę pieniążków by trzeba było wydać na, na, a na obecną chwilę, no <clears throat> Na razie nie ma widoków, żeby się coś w tym kierunku działało, nie? Te jednostki, które no, tam są w tym systemie krajowym, no to działają, no i tam pieniądze są po prostu kładzione, a, a tu takie jednostki jak na przykład Wiardunki czy Ninino, no teraz Wiardunki miały tam, pozyskały z policji taki samochód, teraz jest już w Ryczywole. No a u nas jak, no jest jeszcze tak jak był, tak jest, no. Jak, jak, jak trzeba, czy na jakieś zawody, jak, jak są oczywiście w danym roku, no to też się tam y, po prostu jakichś członków się zwerbuje, jakąś sekcję i się startuje, nie?
A ile e, druhów liczy O S P Ninino?
Na obecną chwilę jest dwudziestu trzech. No ale to większość jest nie, powyżej tam czterdziestu wzwyż, tak? To znaczy seniorów, tak? To już by musieli być członkowie nasi wspierający, nie? Jak to u nas, u nas bywa, nie? <clears throat> No.
A czy pojawienie się nowego wozu zmieniłoby nastawienie tych młodszych?
<clears throat> Myślę, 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 że chyba tak.
Pana zdaniem?
Bo jak wszyscy przychodzą do, do tego, nawet jak są nieraz te ćwiczenia na zawody sportowo-pożarnicze, to tych ludzi trochę jest, tylko mówię, no żuczek no, nie przyciąga młodzieży i w ogóle, żeby weszli w szeregi do strażaków, nie? No bo to, to jest główny atrybut, to jest chyba, chyba wóz, bo, bo mówię, no to jak na przykład we Wowieczkach taka, taki nieduży wóz, tylko z wodą, no nawet gdyby u nas było, to myślę, że by było troszeczkę nie, y, zainteresowałoby chyba młodzież.